Witajcie, mimo że widzicie tutaj bursty, no to tym razem nie unboxing, a recenzja, ponieważ zestaw kupiłem używany. Jest to Long Bey Launcher Set. Zaczniemy sobie od, jak widzicie, Achillesa. Nie jest on częścią tego setu, ale jest dodawana do niego jest dodawana do niego taka część Extend Chip. Niestety, jako że kupiłem to używane, nie posiadam, nie posiadam narzędzia, które, dzięki któremu można go zamieniać, ale na szczęście posiadam drugiego Achillesa i jak widzicie, od razu mamy różnicę. W zwykłym Achillesie ta część ma dwa mody, tak, można jedynie zmniejszać i zwiększać wysokość, ale po zdjęciu jej można nałożyć właśnie Extend Chip i ma już trzy mody. O, teraz to będzie widać. Ma trzy mody. Jeden, drugi, trzeci. Tak? Czyli stamina, defensywa i atak. Także bardzo fajna sprawa. Nie wiem, czy ktokolwiek się spodziewał, że to będzie wymienialne. No proszę, jakiś miesiąc później, a nawet dłużej, otrzymaliśmy coś takiego. Zasadniczo to była już w miarę końcówka serii. Mamy jeszcze oczywiście wyrzutnię, która, je, która ma wyjątkowo długą linkę. Jest to chyba najdłuższa linka, z jaką się spotkałem. Launcher jest zwykły, no ale ma bardzo fajny kolorek i, mu, i tak jak mówię, ta linka nie dość, że jest bardzo długa, to jeszcze bardzo ciekawie chodzi. Na pewno e, od razu poczułem różnicę pomiędzy innymi launcherami. E, dalej mamy Power Triggera. Jest to taka jakby rączka e, dodawana do oczywiście do gripu. E, sam grip jest zwykły, aczkolwiek w porównaniu do zwykłego gripu ma tutaj takie wypustki na palce, więc na pewno jest to lepsze. E, oczywiście nie każdemu mogą pasować takie wypustki na palce, akurat do moich palcy pasuje to idealnie. Na początku myślałem, że jest to gumowe, więc wkurzało mnie, że jest białe, tak, bo zaraz by się pobrudziło, ale nie. Jest to plastikowe, tak jak przy poprzednich wersjach. E, no a po dodaniu oczywiście e, Power Triggera Mamy niemal kompletny zestaw. Oczywiście jest to nieco dziwne, że dostaliśmy z jednej strony tutaj te uchwyty na palce, a z drugiej tego e, triggera, którego trzymamy w ten sposób. E, bardzo, bardzo fajne jest to, że mechanizm, e, który ma nam pomagać w stabilizacji, e, chodzi bardzo ciężko. Także nie jest to jedynie na pokaz. Bardzo mi to odpowiada. Aczkolwiek trzeci palec można sobie nieźle przyciąć. No chyba że ktoś ma mniejsze palce, no to może trzymać tak. Ja jeszcze nie wiem, jak będę tego używał, ale na pewno, bo zarówno tak, jak i tak bez power triggera trzyma się to bardzo fajnie i wygodnie, dlatego będę musiał jeszcze pomyśleć nad tym, jak to trzymać. Oczywiście pasująca kolorkiem wyrzutnia. Nie znaczy to, że nie można dodać innej. I nasz power trigger. No i mamy pełny zestaw razem z extendem i można ruszać do boju. Także jest to na pewno bardzo wygodne. Jeżeli nie macie nic, ani, ani, ani żadnego gripa, ani właśnie e, triggera, e, no wyrzutnie, no to zakładam, że już ktoś ma, jeżeli interesuje się burstami, no to warto w taki zestaw zainwestować. Jest to na pewno lepsze niż zwykły grip. No i przede wszystkim można sobie wybrać, czy będziemy właśnie używać tego z tym triggerem, który sam w sobie jest wygodny, czy bez. No bo jako taka zwykła osłona tutaj powiedzmy na palce, no to się raczej nie przydaje, no bo nasz palec wskazujący powinien raczej się znajdować tutaj, a się nie zmieści. Także raczej trzymamy to tak. Ogólnie polecam, jestem zadowolony. Sam Extend Chip nie jest to może nic nie wiadomo jak super, ale sam zestaw wyrzutni i rączki jest bardzo fajny. Także polecam i to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnej recenzji. Na razie.